Hej, cześć, siemano, jestem Tomek, dzisiaj witam was na G4Skins i testujemy dzisiaj inną kamerkę, trochę mniejszą w innym miejscu, żebyście widzieli, bo ja ostatnio sobie oglądałem ten jeden z tych moich filmów i faktycznie nie widać tam, jeżeli jest bitwa na trzy osoby, nie widać ile tam ktoś coś trafia, czy jakiego skina trafiał, jeżeli gdzieś inaczej przesunąłem po prostu stronę. Dlatego stwierdziłem, że teraz zmienimy trochę kamerę, będzie trochę mniejsza i damy w takie miejsce, żeby było widać balans, jak jestem na samej górze strony, no ale też, żeby w bitwie nie zasłaniało, jak tu ten live drop leci. Dobra, na starcie, klasycznie, zapraszam na Twitcha w sobotę tą, w sumie nie wiem, kiedy to wrzucam, w sumie wrzucam to chyba w sobotę właśnie, więc jeżeli to oglądacie w sobotę, to w sobotę jest taki większy, że tak powiem, powracający stream, bo po banie na Twitchu zapraszam serdecznie, link w opisie. I też przypominam o tym, żeby wejść w promokod, wpisać kod Goldson i dostaniecie 5% do wpłaty i darmowego milspeka. My dzisiaj mamy fajny budżet, bo 93 dolki, więc możemy zrobić, myślę, że no fajne bitki możemy zrobić. Dobra, minuta 20, jak coś, piszcie, skończył pierdolić w komentarzach <laughs> i dajcie ten, oczywiście żartuję. Oglądajcie cały do końca, a nie, od początku do końca się ogląda. Dobra, my na start. My na start idziemy otworzyć 10% uspa i właśnie ostatnio się tak dzieje, nie wiem, czemu tu się na przykład nie pojawia, o i teraz się pojawiają. Spróbujemy zapolować na jakiegoś kill confirm albo na no coś innego. Otwieramy 3 testowe i po 3 testowych otwieramy normalnie. I hop. No i klasycznie. Dobra, no trudno, no trudno, nie udało się. Słuchajcie, pozmieniały się ceny skrzynek niektórych i tam widziałem lament. Pamiętajcie, że to się pozmieniały te, które są z kategorii the same. Po prostu, jeżeli zawsze mają być te same procenty, to się musi zmieniać cena, jeżeli się zmieniają ceny skrzynek. Temu to tak wygląda. A my sobie tak wrzucimy Analogy, bo to spoko skrzynia, czyli ją też sobie wrzucimy. Myślę, że Digielka P90 też w sumie też jest w porządku. I na koniec, a może nie, na koniec dorzucimy tą i jeszcze jedną jakąś. Może Maria, bo Maria skrzynia jest mocna. Mocna jest ta skrzyneczka, natomiast procent oczywiście mały na jakiś fajny, fajny item. Tam jest 14,5, tak? 14,5. No ale może się nam uda trafić. Ta Elite Build często leci, więc mam nadzieję, że chociaż taki skin nam wypadnie, jak nie lepszy. Analogy nam dało ok. Chuja nam dało. Chio Mio, oho. To jesteśmy nieźle w plecy, nieźle w plecy, już na początek 16 dolarów w plecy. Okej, kolejne, dobra. 20 ile? 22 dolary w plecy.
Okej, trochę mniej, ale dalej, no dalej mega dużo. Będą ciężary. <laughs> Będą ciężary, tu muszę coś ultra dobrego trafić, a tu nic. No niestety, no niestety. Tak myślałem, że może być ciężko. Już po tym dobrym dropie na początku, ale dobra, zróbmy sobie tak. Zrobimy sobie teraz trochę inną bitkę. Mam nadzieję, że coś się nam dzisiaj w ogóle uda trafić i wygrać jakąś bitkę, a nie, że końcowo wszystko przewalimy. Zróbmy sobie tak i to będzie taka, mam nadzieję, która się nam uda bitka. Na trzy osoby też. Na trzy osoby puśćmy to od razu. Jeżeli te się nie uda wygrać, no to co? To trzeba robić po prostu tak zwaną mega odkutkę. Czyli wrzucamy po prostu bitwę za 36,75 albo tam oczywiście bez tej końcówki. Za wszystko robimy i po prostu liczymy na to, że nam się uda. O, ile to? 5, dobrze. I nam się uda coś zgarnąć w dobrego. Oho. 5, ok, czyli jesteśmy już 3. Oj, to jest lepsze. Nie! To jest Factory New? A wygląda obsiurpane jak... To jest dobre, czy nie? Nie. Okej, bo tu jest Tuxedo i jest Silver. I Silver jest dobry, a Tuxedo jest do dupy. I tak to wygląda, no. 5 dolarów przewagi jakoś mamy. Okej, ile to? 7? Co? Jak 7? Więcej powinno być warte. O co chodzi? O, dobra. Nie możemy, nie mogą trafić nic na tej skrzynce. No tak, jesteśmy w domu, jesteśmy w domu, wygraliśmy. Uff, dobra. Bitwa poszła tak se, powiedzmy. <laughs> Powiedzmy, że se poszła tak se, ale to nic, nie przejmujemy się tym, te dwa sprzedajemy. Mamy, okej, sprzedajemy jeszcze coś, powiedzmy te sobie sprzedamy, bo tych nie potrzebujemy. 37. I robimy za 37. Słuchajcie, zrobimy tak. Zrobimy Disco P90, bo fajnie oddało. Krycholewa fajnie teraz oddał. Zróbmy Dodge'a UFO to Maria? Okej, to tak nie da się. To bez Dodge'a i za 4 wrzućmy sobie Furaska. W ogóle tej skrzyni nie otwieram ostatnio. W ogóle nigdy jej nie otwierałem w zasadzie. Więc może akurat nam dzisiaj odda. Zobaczymy w ogóle, co tam jest. Tak, żeby nam coś dobrego oddało, no to gdzieś jakiś taki, o tu, no. Kurde, tu bez szału tak procentowo, szczerze mówiąc. Napiję się kolki. Pamiętajcie, <clears throat> tylko Barcelona. Tak jak widać herb. O, 5. Mhm. No Disco niestety nam nie oddało, oddało Czadowi. O! Ile to? To jest lepsze. Nie, kurde. O, dobra. Nie ma tak źle, nie ma tak źle. Jesteśmy cały czas na kontakcie.
Kurde. Kurde! Co to jest? Co to oddaje? Nic nie oddaje, co to jest? Ile to? Kurde, on też to trafił. Niżej była kosa, trzeba było mi kosy dać, no. Czajcie to? Czajcie jakby wy... Kurwa. Dobra, Mario odda i jesteśmy w domu. Tu jak dobrze, Blazing Heist. W ogóle zajebista jest ta skrzynia, ona zajebiście oddaje. No i Mario nie oddał. Mario tylko zabiera, Mario w ogóle nie oddaje. Dobra. Ja myślę, to poszło tragicznie, naprawdę. Tylko jedna osoba w ogóle coś do przodu i to są 3 dolary. Musi wreszcie oddać i musi wreszcie oddać, jak zrobimy ultra dojebaną bitwę za 62 dolki. I wrzucamy tak, wrzucamy tylko to, co nam odda. <laughs> Dobra, nie, co ja pierdolę. Nam nic nie oddaje, to jak mam wrzucić tylko to, co oddaje. Wrzućmy sobie też New Era. To, tego Blazing Heist to też fajnie daje. Move Like a Boss to... I coś za 13, 12, 13, 13. Za 13 Cresika. Rzućmy tego Cresika, albo Fatka, albo... Dobra, niech będzie Cresik, niech będzie Cresik. Trzy osoby. Let's go. Wóz albo przewóz, jak to się mówi. Mam nadzieję, że tu fajny, fajny zwrot będzie z tej bitwy i będziemy mogli sobie jeszcze otworzyć na przykład bitwę na 5 goldsonków i tam trafimy naklejkę za 1000 dolków, wypłacimy zajebistego Karapita Fejda. Pozdro. To oczywiście w mojej głowie takie są wizje. O. I to była wróżba i wygramy. To nieźle. To nieźle. Pain niech nam coś odda, czek. Nie no. No i ja teraz mam pain, jak patrzę na ten nasz drop, nie? Naprawdę. Jest... Okej, to jest coś warte. Dobra, ale on też trafił. Arnold, z którym się ścigamy, że tak powiem. Karamba, no. New Era, Move Like a Boss, tam jest też... Może coś... O, on lepiej chyba. Nie, ja lepiej. Co to w ogóle jest? Co to jest? Battle Skirt daje tu. Aha, i on jeszcze trafił za 11, dobra. Ciężary. Ciężary, widzowie. Ile to? Piątkę, ale to nam, kurde, niedużo zmienia, tak szczerze. O, to nam zmienia. 13? Myślę, że więcej, że 40 to jest. Okej. Cresik, co tu jest? Kurde, dobra, niech nam to odda. Nasze? Nasze, musi być. Tak jest, dobra, ale patrzcie. No ej, kolejny raz zajebisty drop na koniec, ale ta bitwa razy dwa, a trzy osoby brały udział jak coś. Dobra, ej, 132. Jest git, jest git, naprawdę jest git.
Zrobimy sobie teraz tak. AWP, to by się AWP wypłaciło. Tego skauta i to. To sobie wypłacamy, żeby coś z tego mieć. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Bo wiecie, jak jest. To jest <laughs> ryzykownie. Zrobimy sobie jeszcze jedną bitkę. Zrobimy sobie jeszcze jedną bitkę. Mam ochotę jeszcze na jedną bitkę. Sorry za ten dźwięk. Dobra, to sobie wrzucimy tak. Wrzucimy sobie tego Move Like a Boss, tego Mario. Niech ten Mario wreszcie odda. I słuchajcie, ostatnią to Wanderek. W sumie to czekajcie, jeszcze za 8 coś wrzucimy. Za 8, za 9 nawet można. Za 9, za 9. Tachi, jaka droga, ty. Dobra, robimy tak. Tylko tego Robaliniego tu damy. O. Na 3 osoby. Jak to odda, sprzedajemy wszystko i otwieramy Goldsona. Przynajmniej jednego. Znaczy i tak w sumie możemy otworzyć jednego, ale nie wiem, czy to robić, czy nie zostawić na kolejny film tych emocji. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. Jak odda box? Nie odda w ogóle. Co to jest? Kurde, 7 centów? Co to jest? A stop? Może Gino coś da? Gino też nic nie da. O mamo, dobra. Bloodshot, w ogóle to chyba Factory nie jest warte tyle, co tam mówiłem. A to jest jednak Battle Scar, tam to było chyba field tested, więc... O, to jest dobre? 5, kurwa. Więcej mogło być warte. Robalini. No, karamba. Dobra, musi znowu coś mega mocnego pulnąć. Wanderek. Tam jest, kurde, kilka itemów na 0,5%, co fajnie poddało, ale to jest za mało, chociaż no za mało. Jakby nie było Ryana, to kurde byłoby G. No a tak to niestety. Słuchajcie, dobra, dzisiaj sobie odpuścimy. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz klasycznie. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na Twitcha. I co? To było tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć!